Witajcie. Dziś drugi dzień pracy związanej z naszym zegarem. Dzisiaj posłużymy się do tego tym oto nożykiem, który ładniej skrobie drewno, dzięki czemu nie będziemy musieli używać papieru ściernego, który wyrzucamy do środka. Bo po co nam teraz? Tak, zaczniemy. Zaczynamy o godzinie w pół do ósmej. Kiedy skończymy, zobaczymy. Teraz zabieram się do pracy. Po godzinie pracy zegar wygląda coraz gorzej. Wychodzą jego ubytki, ale i coraz lepiej, bo przyjmuje swój dawny kolor. Mechanizm zegarowy oraz wahadło wymontowany. Zajęło to godzinę. No. W środku dużo miejsca, coraz więcej strapanych części zegara.